Witam Państwa. Film, który za chwilę Państwo obejrzycie, jest pierwszym z serii filmów instruktażowych posługiwania się programem Goldenlotto. Filmy instruktażowe przedstawią Państwu metody poszukiwania pewniaków we wszystkich opcjach programu Goldenlotto. Pierwszy film nosi nazwę Opcje programu Goldenlotto. Przedstawiam Państwu instruktaż opcji i wewnętrznych funkcji do posługiwania się ogólnie programem Goldenlotto. Po zainstalowaniu programu Goldenlotto i wpisaniu hasła z kodem Goldenlotto oraz hasłem użytkownika pojawi się Państwu przedstawiona na ekranie plansza. Jak widać na dole planszy znajduje się opcja wyjście z programu. Również inne opcje jak wyjście, cofnij do menu lub anuluj powodują cofnięcie do poprzedniej opcji programu. Można zamknąć lub cofnąć daną opcję X-em albo zminimalizować, względnie powiększyć. Po wybraniu określonej gry, na przykład lotto, klikamy w tą opcję, wyświetli nam się opcja gry lotto, a jest to losowania nowe, losowania szukuj edytuj, częstotliwość, znajdź data faza liczby, znajdź data faza, znajdź data faza powtórzenia, znajdź jaka po jakiej oraz wyjście z programu. Wejdźmy teraz w opcję losowania nowe. W górnej części widnieje data na określone losowanie, które będziemy wpisywać liczby. Możemy kliknąć sobie w tą strzałeczkę, pojawi nam się data z danego losowania, które będziemy zapisywać. Powiedzmy, zapisujemy losowanie z 15 października. Jeszcze nie ma tego dnia. Wpisujemy, zaznaczamy, że to będzie pełnia, no i wpisujemy potencjalne liczby. Powiedzmy 12, 15, 22, 33, 34 i 45. Następnie zapisujemy to losowanie. Losowanie te pojawi się w naszej bazie danych. W drugiej opcji losowania szukaj, edytuj, klikając na tą opcję wyświetliło nam się. Wpisujemy w tych częściach górnych, gdzie są pokazane daty, od której daty mamy poszukiwać dane określone losowania, do jakiej daty mamy poszukiwać określone losowania.
W tym momencie powiedzmy poszukamy losowania, klikamy tutaj, ustawiamy sobie datę na przykład na ten 2011 rok, na miesiąc, powiedzmy sierpień, od 1 sierpnia 2011 roku do 15 października 2011 roku i dajemy opcję szukaj. Opcja ta wyświetlą nam się losowania, wszystkie losowania z tej daty do 15 października, jak widzimy, od 2 sierpnia, gdyż 1 sierpnia nie było losowania. Jeżeli jest większa ilość losowań, tutaj możemy przesuwać do ostatniego lub do pierwszego lub z tak zwanymi stronami, do przodu i do tyłu. Tutaj możemy wydrukować dany obraz, jak również i zapisać w bazie danych. Możemy również losowanie, które zapisaliśmy na 15 października, powiedzmy z fazą pełnia co była, możemy zmienić te losowanie i zamiast pełni wpisać nów i dajemy zapisz. Po kliknięciu zapisz pojawił się nam tutaj faza nów z 15 października, ale wiadomą rzeczą, że jeszcze nie ma tego losowania i w tej chwili usuniemy to losowanie. Klikając na usuń losowanie mamy pytanie, czy na pewno usunąć wskazane losowanie? Oczywiście tak, bo są to wymyślone liczby. I już zniknęło nam to losowanie. Trzecią opcją jest opcja częstotliwości. Wchodzimy tutaj w tą opcję. Możemy poszukiwać częstotliwości również z różnymi datami od danego czasokresu. Częstotliwość właśnie jest bardzo nam potrzebna do wskazywania tak zwanego kosza sinusoidalnego liczb wchodzących lub tak zwanych gorących. I poszukujemy dane losowania. Możemy poszukiwać w danej fazie, klikając na pełnię częstotliwość i nam się wykaże w pełni, jaka była w tym okresie częstotliwość. I powiedzmy nam wykazało, że w pełni od 3 stycznia 2004 roku do 13 października 2011 roku było 250 takich 6 losowań, oczywiście w pełni, gdzie liczba 6 40 razy bała, tutaj jest chronologicznie od numeru 1 do 409, a tutaj te liczby, które najwięcej powtarzają się i są w największej częstotliwości, a więc liczba 6 40, 36, 39 razy, 45, 39 razy i tak dalej. Tu zniżamy sobie paskiem do dołu, 25, 26 razy.
Widzimy, że już tutaj lepiej jest, a w pełni, jak damy na końcowy, 24 razy liczba 14 padła. Możemy dać również we fazie obojętnej. Tutaj mamy liczbę 42 już i 13 po 144. Faza obojętna to taka faza, gdzie występują wszystkie fazy, czyli w zasadzie jest to obojętne, którakolwiek niezaznaczona jest faza. Także to jest faza obojętna. Jedną z lepszych opcji i ta częstotliwość właśnie jest bardzo dobra do tak zwanego kosza tego sinusoidalnego, gdzie liczby wchodzące lub te gorące nam pokazują z ostatnich miesięcy, z ostatniego tygodnia lub z ostatniego roku albo kilku lat. Wejdźmy teraz w opcję jeszcze znajdź data faza i w tej opcji właśnie ta opcja pokazuje nam wszystkie losowania, jakie będą występowały, jeżeli określimy, co chcemy poszukiwać w tych losowaniach. Według naszych zaleceń wskaże nam wszystkie losowania, jakie chcielibyśmy zobaczyć. Możemy zaznaczyć określoną fazę, czyli powiedzmy pełnię, lub taką fazę, jaka będzie, lub w następnym losowaniu kolejnym miałaby być. I przyjmijmy to, możemy dać fazę obojętną, czyli poszukiwać takich losowań w wszystkich fazach łącznie. Czyli full lub jak w opcji zaznaczona jako O, czyli obojętna faza. Możemy zaznaczyć sobie liczby parzyste lub nieparzyste liczby i oczywiście ilość tych parzystych lub nieparzystych występujących w losowaniu. Pokażą nam się wszystkie te losowania z opcjami przez nas zaznaczonymi lub wybranymi. Najważniejszym będzie, że pokażą nam się wybrane przez nas losowania z częstotliwością liczb występujących najczęściej w tych losowaniach. Jest to jeden z koszy do zastosowania przy poszukiwaniu pewniaków do zagrywki na określone losowanie. Sprawdźmy to, jak to działa. Zaznaczmy datę, powiedzmy od 1 stycznia 2004 roku do 13 października 2011 roku. Ilość liczb występujących co najmniej w tych losowaniach. Powiedzmy, mamy fazę obojętną i dajmy sobie na parzyste 6 liczb. Zobaczymy, jak tutaj chodzą przy parzystych 6 liczbach.
Znaleziono takich 7 losowań w 2011 roku przy parzystych 6 i w tych parzystych 6 liczbach liczba 10 występuje 5 razy, a inne liczby już kończące się od 49, 48 w ogóle nie występowały. Zobaczmy, jak przy 5 parzystych liczbach by nam to wyszło. 90 takich losowań jest. 37 w ogóle nie wystąpiło, cofnijmy. A liczba 44 36 razy. I tu w tym momencie możemy zauważyć, że przy parzystych 5, jak występują, to występują takie właśnie liczby, a nie inne. Zobaczmy, jakby na przykład w pełni one chodziły. Przy tych parzystych jest 25 takich losowań. Tutaj zaznaczone są wszystkie opcje P, czyli pełnię mamy. I też 44 10 razy wystąpiło, 36 8, 42 8 razy, a liczba, powiedzmy, tutaj są liczby też, które w ogóle nie wystąpiły w pełni przy 5 parzystych liczbach. Zobaczmy jeszcze w nieparzystych, jakby było przy 6 losowaniach. Tylko 2 razy wystąpiły, w pełni oczywiście. Zobaczmy jeszcze przy obojętnym. Zaznaczyłem 13 takich było losowań, to jest obojętna faza. 15, 7 razy, 5, 5 razy wystąpiło, a liczby, dużo liczb nie wystąpiło w ogóle. Czyli przy obojętnej fazie, przy nieparzystych 6 liczbach, tak było. A przy nieparzystych 5 liczbach powiedzmy, przy nieparzystych 5 było 98 takich losowań, jak widać. I niektóre nawet 16 w ogóle nie wystąpiły. Jak 16, 46 1 razy, 44 wystąpiło też jeden razy, jeden raz, momencik, jeszcze tu wycofniemy, a 29 27 razy wystąpiło i 41 26. Niektóre liczby tylko raz występowały, a niektóre nie. Możemy zobaczyć tu po lewej stronie, że w 2011 roku, jak zaznaczyliśmy tam 5 liczb nieparzystych, w każdym losowaniu co najmniej jest 5 nieparzystych, czyli raz, 2, 3, 4, 5 nieparzystych liczb, parzysta jedna. Raz, 2, 3, 4, 5, 5 nieparzystych, jedna parzysta. Tutaj występuje raz, 2, 3, 4, 5, 5 nieparzystych, jedna parzysta. Możemy zauważyć, że w czerwcu, w lipcu, w lipcu, w lipcu, w sierpniu, we wrześniu i dwa razy już w październiku padły te liczby nieparzyste, czyli 5 liczb nieparzystych padło.
Można systemem Goldenlotto zagrać na przykład wysyłając w miesiącu listopadzie zawsze co losowanie 5 liczb nieparzystych i jedna liczba parzysta. A więc można być tak zwanym pewnym, że w 26 liczbach, bo jest 25 liczb nieparzystych i jedna, a więc w tych 26 liczbach padnie 6 liczb trafnych. Poszukując co losowanie do 5 liczb nieparzystych i jedną liczbę parzystą w opcjach programu Goldenlotto, można na 100% trafić i wygrać upragnioną szóstkę w lotto. Tego Państwu życzę jako wynalazca Goldenlotto. Rewelacyjną opcję znajdź data, faza, powtórzenie oraz opcję znajdź jaka po jakiej, to jest ta znajdź jaka po jakiej, znajdź data, faza oraz znajdź data, faza, liczby, opcje te rewelacyjne oglądnicie Państwo na kolejnych filmach instruktażowych. Opcjom tym należy poświęcić więcej czasu, dlatego też będą w oddzielnych filmach instruktażowych. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia Państwu. Wynalazca Goldenlotto. Stanisław.